Precz z natowską okupacją! Precz z natowską
okupacją! Precz z natowską okupacją!
Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home!
Yankee go home!
Bez NATO! Bez wojen! Jesteśmy za pokojem!
Bez NATO! Bez wojen! Jesteśmy za pokojem! Bez NATO! Bez wojen! Jesteśmy za pokojem!
Precz z natowską okupacją!
Precz z natowską okupacją! Precz z natowską okupacją! Precz z natowską!
Wolna od Amerykanów!
Polska wolna od Amerykanów! Polska wolna od Amerykanów! Polska wolna od Amerykanów! Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home! Precz z natowską okupacją! Precz z natowską okupacją! US Army! My was tu nie chcemy! US Army! My was tu nie chcemy! Jugosławię! Pamiętamy! Jugosławię! Pamiętamy! Jugosławię! Pamiętamy! Pamiętamy! Irak, Afganistan! Pamiętamy!
Irak, Afganistan!
Stop amerykańskiej okupacji!
Stop amerykańskiej okupacji! Stop amerykańskiej okupacji!
Stop amerykańskiej okupacji!
Yankee go home! Yankee go home!
Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home!
W Polsce tylko polskie wojsko!
W Polsce tylko polskie wojsko! W Polsce tylko polskie wojsko!
USA! Krzyżacy naszych czasów!
USA! Krzyżacy naszych czasów! USA! Krzyżacy naszych czasów!
4 czerwca! Dzień wolności rzekomo! Dzień niepodległości, dzień suwerenności! Witacie obce wojsko na naszej ziemi! Precz z natowską okupacją!
Precz z natowską okupacją! Precz z natowską okupacją! Precz z natowską okupacją! Nie chcemy! Nie chcemy być tarczą Ameryki!
Nie chcemy! Nie chcemy być tarczą Ameryki!
Nie chcemy! Wystarczą Ameryki! Nie chcemy! Wystarczą Ameryki!
USA! Imperium Zła! USA! Imperium Zła! Tomek, zmniejsz to.
Tak. Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home!
Miejmy nadzieję, że się zmieni, jak pokolenie odejdzie. No, starsze.
Irak, Afganistan! Pamiętamy! Irak, Afganistan! Pamiętamy! Irak, Afganistan! Pamiętamy!
Irak, Afganistan! Pamiętamy!
W Polsce tylko polskie wojsko! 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 Za 4 czerwca może na rzekomo wolną Polskę wjechać obce wojsko, ale nie można przeciwko temu protestować. My jesteśmy zbiegowiskiem, jak powiedział nam pan policjant. A to kto to są? To są okupanci, oni tutaj mogą stać. To jest właśnie Polska od 89 roku. Dziękujemy bardzo.
Brawo!
Bardzo fajny, symboliczny 4 czerwca.
Dzięki, że przyszedłeś.
Polskie flagi.
Nie wolno, tu Ameryka. Ale
Mają swoich nawet granatowych.
Nie, bo jesteśmy w zbiegowisku. Oni są legalni, my nie.
Państwa zgromadzenie, powiedziałem, zostało uznane za zbiegowisko.
Przez kogo?
Poleciłem.
Ale ja nie biegłem.
Przeze mnie. Moje nazwisko Miezianko, jeżeli pan nie wie, to mam tutaj.
Zapamiętam, bo piszę to gdzieś.
Proszę bardzo.
No.
Jestem zastępcą komendanta w Suwałkach, także żeby pan się nie pomylił.
Zastępca komendanta Miezianko.
A można numerek jeszcze legitymacji poprosić?
Numerku nie podaje umundurowany policjant.
Jak nie podają mundurowy?
No chyba że Amerykanin poprosi.
Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home! Yankee go home!